Lew 01, tu Lis 20, meldujesz żółta, odbiór, zrozumiano.
Kurs doskonalący dowódców plutonów, potocznie zwany KD2P w 6. Brygadzie Powietrzno-Desantowej. Innowacyjny kurs spadochroniarzy z 6, mający na celu przygotowanie absolwentów, którzy przybyli w tym roku do 6. Brygady jako dowódcy plutonów po objęciu obowiązków służbowych, ale również podchorążych, którzy w przyszłym roku zamierzają zostać żołnierzami 6. Brygady Powietrzno-Desantowej i młodych podporuczników z wybranych jednostek wojskowych. Ten kurs ma na celu zapoznanie ich z taktykami, technikami, procedurami, które wykorzystujemy w szkoleniu spadochroniarzy 6. Brygady, ale również w działaniach taktycznych. I staramy się przedstawić młodym podporucznikom, młodym dowódcom plutonów, którzy dopiero co objęli obowiązki służbowe. Staramy się ich nauczyć, w jaki sposób właściwie realizować zadania, ponieważ specyfika 6. Brygady Powietrzno-Desantowej wymusza podejście do działań taktycznych innego typu niż wojska zmechanizowane, niż wojska pancerne. Całe szkolenie podzielone jest na etapy. Najpierw procesu dowodzenia, czyli uczymy młodych podporuczników, w jaki sposób właściwie postawić zadanie swoim podwładnym. Następnie skupiamy się na walce w terenie lesistym, lesisto-jeziornym, walkę w terenie zurbanizowanym, czyli tak zwana potoczna taktyka czarna, u nas nazywamy to mountem, i również szkolenie ogniowe, które ma miejsce w trakcie tego kursu, gdzie nie tylko sprawdzamy ich umiejętności, ale też pokazujemy im, czego będą wymagać od swoich podwładnych, jak wrócą na plutony dowodzić swoimi żołnierzami. Czerpiąc z wniosków płynących z obserwacji konfliktu zbrojnego na Ukrainie, zmieniliśmy troszeczkę tematykę kursu poprzez dodanie elementów, które najczęściej mają miejsce właśnie w walce na Ukrainie, czyli jednym z celów, czy jednych z zadań, które realizowane jest w trakcie ćwiczenia sprawdzającego, jest między innymi szturm na okop, czyli na umocnione stanowisko przeciwnika i obrona tego obiektu, tego okopu przed nacierającym przeciwnikiem. I również patrząc na to, co dzieje się na Ukrainie obecnie, wykorzystujemy drony, które mają na celu zwiększyć świadomość sytuacyjną dowódcy elementu, który realizuje to zadanie.
Kurs ogólnie trwa 6 tygodni. Kurs nie odbywa się w jednym miejscu. Część teoretyczna kursu odbywała się w Gliwicach, natomiast część praktyczna kursu odbywa się w różnych miejscach. Czy to jest Pustynia Błędowska, czy to jest Bielsko-Biała, czy to Wędrzyn. Dostosujemy te wszystkie miejsca, do których się udajemy, w zależności od tego, jaki rodzaj działań wykonujemy i wykorzystując przy tym jak najlepszy teren. W głównej mierze zależy nam na procesie planowania i stawiania rozkazu bojowego, ze względu na to, że jest to kurs dla dowódców plutonów oraz podchorążych, którzy będą w przyszłości pełnić tą funkcję. Uważam, że planowanie jest kluczową rolą podczas procesu szykowania się do wykonywania zadania. To wszystko zależy od dowódcy plutonu, jak zaplanuje misję, jak zaplanuje zadanie, jak postawi zadania swoim podwładnym. Tak zadanie zostanie przeprowadzone. Jeżeli pominie coś, zapomni o czymś, może się okazać, że na polu walki również tego zabraknie.
9 lat służę w 6. Brygadzie Powietrzno-Desantowej, z początku od 2016 roku jako szeregowy. Po 7 latach poszedłem na kurs oficerski dla szeregowych zawodowych, wróciłem do brygady na 6. Batalion Dowodzenia jako podporucznik. Kolegami się bardzo trudno dowodzi, jednak trzeba twardo postawić pewną linię, której nie można przekraczać. Myślę, że każdy dowódca powinien przejść choćby nawet taki proces kursu, żeby postawić się w roli żołnierza, któremu się stawia zadania, żeby po prostu wiedzieć, co można wymagać od swoich podwładnych. Dzisiaj mieliśmy wykonać szturm na umocnienia przeciwnika w postaci okopów, przemieścić się z rejonu wyjściowego w sposób skryty, rozbić się na grupy zadaniowe. Były dwie grupy ubezpieczenia, grupa wsparcia i grupa szturmowa, w której miałem przyjemność uczestniczyć. I szturmowaliśmy obiekt, po czym przygotowaliśmy się do jego obrony przed kontratakiem przeciwnika. To jest trudne zadanie, niemniej jednak każdy żołnierz 6. Brygady Powietrzno-Desantowej ma świadomość, w jakiej jednostce służy i że to nie jest łatwy kawałek chleba.